Witajcie na kanale Smak Fantazji. Dzisiaj będzie prosty i łatwy przepis na krokiety z pieczarkami i serem. Zapraszam na film, a przed obejrzeniem koniecznie zasubskrybuj mój kanał, za co będę bardzo wdzięczna. Najpierw przygotowuję ciasto na naleśniki. Do miski wsypuję trzy szklanki mąki pszennej, daję jedno jajko, trzy szklanki mleka oraz szczyptę soli. Ciasto wymieszałam i usmażyłam z nich cienkie naleśniki. Z podanych składników wyszło mi osiem placków. Po usmażeniu naleśniki sobie chwilę odpoczywają i stygną. Farsz na naleśniki przygotowałam z pięćset gram pieczarek. Obrane grzyby starłam na tarce na grubych oczkach, doprawiłam je tylko solą, a po wymieszaniu smażę pieczarki do momentu odparowania z nich wody. Po usmażeniu pieczarki również odstawiam do przestygnięcia. W misce mam już trzysta gram startego żółtego sera. Dodaję do nich usmażone i przestygnięte pieczarki. Farsz dokładnie mieszam i niczym go już nie doprawiam. Moje naleśniki już ostygły, zrobiły się miękkie i elastyczne, a po nałożeniu farszu i przy zwijaniu placek nie pęka, dlatego ważne jest przy robieniu krokietów, żeby usmażyć naleśniki dosyć cienko. Na każdy naleśnik nakładam po dwie łyżki farszu i zwijam ciasno. Każdego krokieta obtaczam w jajku oraz bułce tartej i smażę na oleju z dwóch stron na złoty kolor. Jak widzicie, przepis bardzo prosty. Krokiety świetnie sprawdzą się na każdej imprezie, świętach czy obiedzie. Często robię je u siebie, dlatego gorąco polecam. Listę składników na krokiety umieszczam pod filmem. Będzie tam również link do mojego bloga z całym przepisem oraz wiele innych moich przepisów. Nie zapomnij o subskrypcji. Smacznego, pozdrawiam!